Siemanko, zapraszam was dzisiaj na szybki, treściwy odcinek o najbardziej O P zagraniach FIFA dwadzieścia trzy na ten moment okiem bejota. Zachęcam do zostawienia łapeczki do góry. Napiszcie w komentarzu, jakiego kolejnego filmu instruktażowego potrzebujecie. Czy może chcecie taktyki, może ustawienia sterowania, a może jeszcze więcej gameplayu. Lecimy! Na przykładzie tej akcji e, też chciałem pokazać, że podania L jeden trójkąt, czy też e, L B Y w przypadku padów od Xboxa są bardzo skuteczne. Widzimy wychodzącego na pozycję wolnego zawodnika i to jest po prostu zwykły L jeden trójkąt, a idealnie tutaj w tym drafcie G W się odnalazł, wystawił do Dempseya. No i strzeliliśmy tutaj bramkę na dwa do jednego. Kolejny przykład, jeśli chodzi o podania prostopadłe górą, czyli L jeden trójkąt. Gorecka na wolne pole. No i co prawda z tej sytuacji bramki nie strzeliliśmy, gdyż próbowałem lobować z pierwszej piłki, ale te loby z pierwszej piłki średnio skuteczne, bardziej ze stojącej, a z tych pierwszych, z tej pierwszej piłki troszeczkę gorzej. Natomiast no L jeden trójkąt, górna prostopadła piłka bardzo zacna. Mija dosłownie chwilka, to samo spotkanie. Dwie akcje później, zobaczcie, z pierwszej piłki tym razem L jeden trójkąt i wyjście na sytuację, no prawie sam na sam Ibrahimowiciem, ale zgranie Ibrahimowicza tutaj do Govou, znowu L jeden trójkąt, także zdecydowanie tego rodzaju podania wydają się naprawdę bardzo O P. Jeszcze raz zobaczmy sobie powtórkę tego zagrania. Taka przerzutka delikatna nad obrońcą z pierwszej piłki, dosłownie wystarczy delikatnie nacisnąć i to pięknie siada. Dosłownie to samo spotkanie. Znowu parę akcji później Govou, ustawienie się do, do tego podania. Warto się ustawić właśnie w stronę, żeby nie, nie, nie rzucać tej piłki z boku jakby, tylko tak w stronę tego zawodnika, do, które, do którego chcemy zagrywać taką prostopadłą piłkę. No i wychodzi to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. L jeden trójkąt, ale tak samo L jeden R jeden trójkąt, chociaż no wtedy trzeba, trzeba już naprawdę bardzo mm, uważać na to, żeby być ustawionym kierunkowo do podania. A jeśli chodzi o podania z pierwszej piłki górą, tak jak akcję wcześniej wtedy do Ibrahimowicza, no to z pierwszej piłki R jeden trójkąt, a z tak jak biegniemy z piłką, no to można też próbować L jeden R jeden trójkąt. Kolejny bardzo ciekawy przykład, jeśli chodzi o e, wykorzystanie aktualnych mechanik w grze. Player locki, o których już wspominałem oczywiście w poprzednich latach, ale na pewno zrobię bardziej kompleksowy przegląd tego, kiedy warto je wykorzystywać. No i sytuacja sam na sam po zagraniu L jeden trójkąt. W tej sytuacji ten lob był mimo wszystko skuteczny. Wcześniej powiedziałem, że z pierwszej piłki nie są one tak skuteczne. Tam był półwolej, złożenie się do strzału gdzieś tam z takiego boku, natomiast tutaj byliśmy, byliśmy na wprost bramki, no i w odpowiednim momencie nawet skorzystanie z tego typu uderzenia jeszcze przy wychodzącym bramkarzu idealnie tutaj to siadło. Klasyczne R jeden X w pole karne również dają robotę w tej Fifie. Zobaczcie, w tej sytuacji nie bójmy się zagrać mocnej piłki w pole karne, tak jak tutaj do naszej dziewiątki, czyli do Sidneya Govou. Oczywiście moglibyśmy grać tutaj X-a do zawodnika, który wbiega w pole karne, natomiast mógłby do tej piłki nie dojść, mógłby go obrońca na wyprzedzenie wziąć, a w tej sytuacji R jeden X idealnie siada, jak widzi-, jak Jak widzicie, nie musiałem tutaj ładować zbyt dużo mm, paska siły. No i co prawda źle potem rozegrałem tą akcję, ale samo podanie i znalezienie tutaj Govou fantastyczne. Takich akcji trzeba sobie tworzyć dużo. W polu karnym rywala trzeba się odnajdować dużo, bo nawet jak teraz już analizuję tą sytuację, wiadomo, że postąpiłem źle, próbując szukać tutaj tapina, bo można było w sumie odwrócić się i spróbować strzału po krótkim, ale no znalezienie się, znalezienie się w tej sytuacji to już jest y, właściwie połowa sukcesu, jeśli chodzi o FIFA dwadzieścia trzy. Co prawda sprint boostów z wykorzystaniem klawisza L jeden już nie ma, ale nadal kontekstowy zwinny dribbling, czyli e, dribbling lewą gałką z wciśniętym klawiszem e, R jeden czy też R B funkcjonuje bardzo dobrze, co warto tutaj zauważyć na przykładzie Ibrahimowicza, gdyż teraz zrobiłem zwód lewą gałką do góry, odejście na lewą nogę i strzał po krótkim słupku. Kolejna akcja, w której będę wykorzystywać player locka, co prawda w środku pola, ale też można przez to uwolnić trochę przestrzeni. Ten player lock wykorzystany, Demirbay tutaj otworzył przestrzeń. Zrobiliśmy sprint boosta Dempseyem i power shot. Naprawdę świetna okazja tutaj, którą wam pokazuję i świetnie wykorzystana, ponieważ najpierw zrobiliśmy sprint boosta, po zrobieniu step overa, weszliśmy w pole karne, no i potem power shot, ale dosłownie z delikatnie naładowaną e, siłą, co sprawiło, że ten strzał był płaski, ten strzał był e, po ziemi, e, blisko e, długiego słupka bramkarza, no nie do obrony, ale też bardzo efektownie wyglądający gol. No i teraz czas na jedną z najbardziej O P mechanik, jeśli chodzi o wykończenie z okolic linii pola karnego, sprzed pola karnego, czyli strzały z fałsza, strzały z wciśniętym klawiszem L dwa czy też L T na waszych padach. Zobaczcie, rozegranie na krótko rzutu rożnego, wycofanie do Nacho, no i Nacho z prawej nogi fałszem strzela bramkę. No, na papierze wyglądającą kapitalnie, natomiast no nie jest to zawodnik, od którego oczekiwalibyśmy takich strzałów. Można to w ten sposób wykorzystywać. Na samym początku FIFA widzimy, trzydzieści siedem strzałów ma ta karta, niemniej jednak mój nos y, eksperta fifowego wskazuje, że raczej tutaj będą patche na początku października i troszeczkę te strzały zostaną e, znerfione. Tutaj próbowałem <laughs> takiego strzału Ibrahimowiciem, ale to było zdecydowanie zbyt daleko, żeby pokusić się o skuteczne wykończenie. Natomiast kolejna bramka padła niebawem. E, Przechwyt Sidneyem Govou, no i strzał z lepszej nogi, również z wciśniętym klawiszem L dwa, no i takie coś również siada. Także strzały z L dwa, no ale też z odpowiedniego dystansu, bo jak widzimy tutaj przechwyt i tak naprawdę wejście dosłownie sprzed pola karnego, dwa metry przed polem karnym, taki strzał leci, taki strzał siada, także strzały z L dwa, mega O P.
Można to wykorzystywać. Oczywiście jest to mój taki pierwszy look, jeśli chodzi o FIFA dwadzieścia trzy. Pierwsze spojrzenia. Mam nadzieję, że część z was wykorzysta te porady i będzie wygrywać więcej, będzie mieć więcej fanu z gry. Natomiast ci, którzy chcą tej wiedzy pozyskać więcej, chcą bardziej kompleksowych porad, chcą skupienia się nie tylko na grze w obronie, ale też na grze w ataku, o tym, jak się przełączać w obronie, z których klawiszy dokładnie korzystać, żeby dobrze odbierać piłki rywalom, ale też żeby skutecznie grać klepki, czy też wolniej rozgrywać podania. Będę tworzył kurs online, Graj jak bejott, będzie on dostępny w październiku, będzie on dostępny w bardzo dobrej cenie, także zapraszam was serdecznie do zapisania się na listę oczekujących już teraz. Zyskacie dziesięć procent rabatu i powiadomienie przy premierze, gdy cały kurs wyjdzie. Żeby nie było, oprócz tego oczywiście będą odcinki szkoły FIFA bejota tutaj na YouTube, gdzie pokażę moje ustawienia sterowania, kamery, czy też tego typu odcinki jak właśnie ten, gdzie będę pokazywał wam swoje O P zagrania. Ale jeśli czujecie, że potrzebujecie czegoś więcej, jeśli chcecie, żebym też przyjrzał się potencjalnie waszej grze, no niektórzy korzystają z indywidualnych coachingów, ale taki kurs naprawdę kompleksowo podejdzie do tematu ataku, obrony, ustawień i dobrego wejścia po prostu w FIFA Ultimate Team. Także zapraszam serdecznie. Dzięki za dziś, do usłyszenia, do zobaczenia.